Hej wszystkim, to są rzeczy, które potrzebujemy, czyli dwa balony z kuleczkami, które kupiłam w chińskim centrum za trzy dziewięćdziesiąt. Następnie aktywator. Ja mam aktywator ze Slimeboxa oraz klej P V A również ze Slimeboxa. Miseczkę i coś do mieszania. Żeby wysypać kuleczki z balona, trzeba pierw ściągnąć nakładkę, która wstrzymuje powietrze, które wdmuchamy do balona. Nakładka wygląda w taki sposób. Kuleczki mają ładne kolory, przypominają mi trochę tęczę. Gdy już wsypaliśmy wszystkie kuleczki, lejemy do nich klej, później dodajemy sodę oczyszczoną i aktywator. Ja wrócę do Was, kiedy slime będzie gotowy. Slime jest już gotowy. Kuleczki, które są w środku, nie wypadają, co jest dużym plusem, ponieważ przy tak dużej ilości dodatku zazwyczaj on wypada, a tutaj nie, więc no jak już mówiłam, jest to duży plus. Powiem Wam jeszcze, slime mi się podoba, chociaż teraz tak myślę, że z białym klejem te kuleczki by wyglądały ładniej. Może kiedyś sobie zrobię jeszcze takiego slime'a z białym klejem, ponieważ mam jeszcze jeden taki balon z kuleczkami. W sumie mogę Wam powiedzieć, że warto kupić te balony z kuleczkami z chińskiego centrum za trzy dziewięćdziesiąt, ponieważ moim zdaniem jest tam duża ilość tych kuleczek, a jak sprawdzałam, ile kosztują te kuleczki na internecie, to zazwyczaj są drogie, a przynajmniej na takie trafiałam. Jeżeli filmik się spodobał, to zapraszam do łapkowania oraz nie zapomnijcie o subskrypcji, a także dzwoneczku, jeżeli nie chcecie przegapić moich filmów. Ja się z Wami żegnam, cześć!